Witamy Państwa serdecznie. 15 cywilizacji przybyło na bazę przyglądać się, co się czyni dla człowieka. Do oczyszczenia z programów mamy dwie osoby i zapraszamy Edyta Danuta, hasło Edzia, i Daniel Andrzej, hasło Spawn. Zapraszamy pierwszą.
Okay.
Simone przekazuje wizerunek. Edyta, E, D, Y, T, A, Danuta, D, A, N, U, T, A.
E, D, Y, T, A, D, A, N, U, T, A. Okay, gut. Das ist verschiedene Orangetöne, dieser Planet.
Pomarańczowa planeta w różnych odcieniach się ukazała.
Da ist eine Zivilisation, da ist alles vorhanden.
Jedna cywilizacja doświadcza tam. Wszystko doświadczają. Negatywne, pozytywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind es 9 weiter.
9 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Ukazała się na stole kryształowym.
Okay, der Kristalltisch, ja, da ist auch fast schon die Hälfte geschwächt.
No, mocno zniszczona o połowę ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Okay, auf der rechten Seite liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv, der hat halt mit Stress und Problemen zu tun.
Aktywny. Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Ein dreieckiger, der probiert sich gerade anzuschalten.
Trójkąt ściągnięty. Program zaczął się włączać i podtrzymuje zmiany genetyczne.
Der soll die Genetikfehler unterstützen. Dann ist noch ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty, nieaktywny.
Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Ośmiokątny chip po lewej stronie mózgu nie jest aktywny.
Ein dreieckiger, der schaltet sich immer wieder aus und an, der soll halt Schmerzen verstärken.
Trójkąt ściągnięty. Program ruchomy ma. Stwarza, no, wzmacnia bóle cielesne.
Dann ist ein ovaler Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten, soll halt so eine Art Kopfdruck verursachen.
Owalny chip ściągnięty. Program zaczął się włączać i stwarza takie ciśnienie w głowie.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny.
Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
In der rechten Augenhöhle ist ein quadratischer Chip.
W prawym oczodole kwadratowy chip ściągnięty.
Der probiert sich anzuschalten und er soll halt das Schwächen.
Program zaczął się włączać. I osłabia wzrok.
Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Zwischen der Wirbel im Nacken liegt noch ein runder Chip.
Okrągły czyp z karku ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Zwischen den Schulterblättern liegt ein quadratischer Chip.
Kwadratowy czyp między łopatkami ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die komplette Muskulatur verspannen.
Aktywny. I zakwasza muskulaturę na plecach.
Also kurz nach der Rippe auf der Wirbelsäule ist noch so ein ovaler Chip.
Owalny czyp, jak się kończą żebra na kręgosłupie, ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Von den Schultern bis zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic.
Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei.
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Im Magen liegt ein quadratischer Chip.
Kwadratowy czyp z żołądka ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll die Verdauung stören.
Aktywny. Zakłóca pracę żołądka.
In der Mitte von der Gedärme ist nochmal ein runder Chip.
Okrągły czyp w środkowej części jelit ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der linken Niere ist noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z lewej nerki ściągnięty.
Der ist auch nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der Blase ist ein ovaler Chip.
Owalny czyp z pęcherza ściągnięty.
Der ist auch nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Gebärmutter ist frei.
Na macicy nie ma nic.
In der rechten Hüfte ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawego biodra ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf dem linken Oberschenkel ist ein runder Chip.
Okrągły czyp z lewego uda ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Also Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Do stóp zjechali nie ma nic.
So, Raphael schaut nochmal drüber.
Rafael w tym czasie przegląda jeszcze raz.
Hat nichts mehr gefunden.
Pościągane. Teraz aura sprawdzamy.
Jetzt schauen wir uns die Aura an. Die Aura ist von außen her geschwächt.
Z zewnątrz jest osłabiona bardzo aura. Złota energia odnawia aurę.
Gut, es ist wieder komplett.
Zrobione.
Jetzt kriegt sie ihren Planeten.
I teraz ochrona planetarna owija tą istotę.
Gut. Sie sitzt da, sie freut sich.
Siedzi i jest szczęśliwa, zadowolona.
Ja. Sie steht jetzt halt auf, sie bedankt sich bei allen.
Zeszła ze stołu, składa podziękowania u wszystkich.
Und jetzt verabschiedet sie sich und sie geht Richtung Portal.
Żegna się i znika w portalu. Cieszymy się dla tej osoby uwolniona z programu. No i z chipów, które jeszcze nie były włączone. Zapraszamy następnego. Simone przekazuje wizerunek Daniel Andrzej. D A N I E L.
D A N I E L, okay.
Andrzej A N D R Z E J.
A N D R Z E J, okay. Gut, das ist ein blau-grüner Planet.
Niebiesko-zielona planeta się ukazała.
Da ist auch eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja doświadcza.
Da ist auch wieder alles vorhanden.
Wszystko doświadczają negatywne, pozytywne, neutralne.
Von unserer Galaxis sind es 13 weiter.
13 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Ukazał się na stole kryształowym.
Der Kristalltisch ist auch schon fast die Hälfte geschwächt.
No mocno zniszczona o połowę ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip po prawej stronie mózgu.
Der ist aktiv, der hat auch wieder mit Stress und Problemen.
Ściągnięty. Aktywny. Stres i problemy. Chyba wszyscy mają te chipy.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll so eine Art Depression verursachen.
Trójkąt ściągnięty. Program ruchomy ma. I stwarza depresję.
Dann ist ein runder Chip da, der ist nicht aktiv, ein dreieckiger, der probiert sich gerade anzuschalten, der sollte Genetikfehler unterstützen.
Okrągły chip ściągnięty. Nie jest aktywny. Trójkąt ściągnięty. Program zaczął się włączać. Niszczy genetykę.
Auf der anderen Seite ist ein sechseckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Sześciokątny chip po lewej stronie mózgu. Nie jest aktywny.
Ein ovaler Chip, der ist auch nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein quadratischer Chip, der schaltet sich auch immer wieder aus und an und das soll halt Schlafstörungen verursachen.
Kwadratowy chip. Program ruchomy ma. Zakłóca sen, jak się włącza.
Und dann ist noch ein kleiner runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Mały okrągły chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Zwischen der Ohren ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt między uszami ściągnięty. Nie jest aktywny.
Augen sind frei, Mund ist frei.
Na oczach nie ma nic. Jama ustna nie ma nic.
Zwischen den Wirbel im Nacken liegt nochmal ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der linken Schulter liegt ein runder Chip, der ist aktiv, der soll halt die Muskulatur im Rücken verspannen.
Okrągły chip z lewego ramienia ściągnięty. Aktywny. I muskulaturę zakwasza na plecach.
Bis runter zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic.
Herz, da liegt ein kleiner ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Mały owalny chip serca ściągnięty. Nie jest aktywny.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Auf der Leber ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z wątroby ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf dem Magen liegt ein runder Chip, der ist aktiv und das soll halt der Appetit, also dass er keinen Appetit hat.
Okrągły chip żołądka ściągnięty. Aktywny. No i ten program tak działa, że odbiera apetyt tej osobie.
Ja. Gedärme relativ weit unten ist ein dreieckiger Chip, der ist aktiv und das soll halt die Verdauung stören.
Trójkąt z dolnej części jelit ściągnięty. Aktywny. Zakłóca pracę jelit.
Auf der linken Niere liegt nochmal ein ovaler Chip.
Owalny chip z lewej nerki ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt die Funktion stören.
Program zaczął się włączać. I zakłóca funkcję nerek.
Prostata, das ist ein kleiner dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Mały trójkąt z prostaty ściągnięty. Nie jest aktywny.
Hoden sind frei.
Na organach męskich nie ma nic.
Hüfte ist frei.
Na biodrach nie ma nic.
Auf dem rechten Oberschenkel ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z prawego uda ściągnięty. Nie jest aktywny.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Do stóp zjechali nie ma nic. Rafael przegląd robi jeszcze raz.
Raphael hat nichts mehr gefunden.
Mówi, że nie. Pościągane.
Jetzt schauen wir uns die Aura an.
I teraz aura jest sprawdzana.
Die Aura ist von innen mehr geschwächt wie von außen.
No, od wewnątrz aura jest bardzo zniszczona i złota energia odnawia całkowicie aurę.
Ja gut, es ist wieder komplett die Aura.
Zrobione.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
Ochrona planetarna owija tą istotę.
Er ist total aufgelöst.
No jest bardzo wzruszony, siedzi sobie na stole, wzruszony jest.
Ja. Vesus beruhigt ihn gerade.
Walczy sam ze sobą, żeby nie płakać. Wezus rozmawia.
Ja, jetzt bekommt er auch noch Informationen.
I informacje przekazuje tej istocie Wezus.
Jetzt ist er ganz ruhig, steht auf, bedankt sich bei uns allen.
Uspokoił się, jest teraz spokojny. Zszedł ze stołu i podchodzi i składa podziękowania wszystkich.
Ja. Jetzt verabschiedet er sich und geht Richtung Portal.
Żegna się i znika w portalu. Cieszymy się. Następna istota uwolniona z programu. Zostańcie zdrowi, kochani. Namaste.